Psalm 80. Przewodnikowi chóru według Lidii, świadectwo Asafa, psalm. Zważ, pasterzu Izraela, który prowadzisz Józefa jako trzodę, ukaż się, który tronujesz nad cherubami. Wzbudź moc swoją przed Efraimem, Beniaminem i Manasesem i przyjdź nam ku wybawieniu. O Boże, przywróć nas i niech jaśnieje oblicze Twoje, a będziemy wybawieni. Panie, Boże zastępów, jak długo się będziesz gniewał mimo modlitwy ludu Twego? Karmiłeś ich łzawym chlebem i poiłeś ich kielichami łez. Uczyniłeś nas przyczyną waśni sąsiadów naszych, a wrogowie nasi szydzą z nas między sobą. O Boże zastępów, przywróć nas i niech jaśnieje oblicze Twoje, a będziemy wybawieni. Ty wykopałeś z Egiptu krzew winny, wygnałeś narody, a jego zasadziłeś. Uczyniłeś przed nim przestrzeń, że się zakorzenił i napełnił kraj. Cień jego okrył góry, a wicie jego cedry Boże. Rozpuścił winorośle swoje aż do morza, a pędy swoje aż do rzeki. Dlaczego zburzyłeś mury jego tak, że wszyscy, którzy przechodzą drogą mimo, obskubują go? Ryje pod nim dzik z lasu, a zwierz polny spasa go. Boże zastępów, wróć znów. Spojrzyj z nieba i wejrzyj, a nawiedź ten krzew winny, szczep, który prawica Twoja zasadziła i wyrostek, który pokrzepiłeś. Spalony jest ogniem, odcięty jest od zgromadzenia oblicza Twego, ginął. Ręka Twoja niech będzie nad mężem prawicy Twojej, nad synem człowieczym, którego sobie pokrzepiłeś. Wtedy nie będziemy odstępowali od Ciebie, ożyw nas, a imię Twoje wzywać będziemy. Panie, Boże zastępów, przywróć nas i niech jaśnieje oblicze Twoje, a będziemy wybawieni.